Wyzwanie 50 dni do matury. Dzisiaj lokaty i procent składany, bo to absolutny pewniak. Uwaga, ważne i przydatne. W tego typu zadaniu najpierw musimy odnaleźć kapitał początkowy, wynosi on 60 tysięcy złotych. Następnie musimy odnaleźć okres tej lokaty, czyli 2 lata. Następnie oprocentowanie tej lokaty, a na samym końcu kapitał końcowy. Następnie musimy wykorzystać ten wzór z tablic maturalnych. W tym wzorze KN oznacza kapitał końcowy, K0 to kapitał początkowy, P to oprocentowanie lokaty, a N to okres trwania lokaty w latach. Po podstawieniu do wzoru otrzymujemy coś takiego. W miejsce KN podstawiliśmy kapitał końcowy, w miejsce K0 kapitał początkowy, P jest tutaj niewiadomą, a w miejsce okresu lokaty wstawiliśmy 2, bo ta lokata jest dwuletnia. Teraz dzielimy obie strony przez 60 tysięcy, żeby pozbyć się liczby przy nawiasie. Następnie pierwiastkujemy obie strony, żeby pozbyć się kwadratu. Teraz moglibyśmy przerzucić liczby na prawą stronę, zmienne na lewą, ale nie musimy tego robić, bo widzimy, że tylko jedna odpowiedź z tych podanych ma w sobie czwórkę, dlatego wiemy, że mamy tutaj odpowiedź B. To jeszcze nie wszystko. Przygotowałem dla Ciebie darmowe materiały na mojej platformie. Link w bio.